Nowe skrzynie na keydrop kropka p l. Zgarnij najlepsze gry i fałdolce całkowicie za darmo. Odbierz darmowe dwa złote na start i dołącz do czterystu tysięcy zadowolonych graczy. Kod promocyjny w opisie. keydrop kropka p l.
Hej, cześć, siemanko, z tej strony Simmi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Na samym wstępie chciałem wam przypomnieć o zasubskrybowaniu kanału, taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz tutaj na palcu, kliknij tam na dole. A dzisiaj pokażę wam, jak w krótki i szybki sposób zrobić intro, nie pobierając żadnego programu. Wszystko jest dostępne w internecie na jednej ze stron. Eee, oczywiście wszystko jest darmowe, możecie tworzyć tam własne intro, ale też są gotowe, które możecie sobie w bardzo prosty, szybki sposób edytować i to dzisiaj wam na... Po, yy, i to wam dzisiaj na dzisiejszym odcinku pokażę. No a jeżeli chcecie to, żebym pokazał wam, jak tworzyć swoje własne typowo intro, to oczywiście zostawiacie łapki w górę, piszcie w komentarzach, a jeżeli będzie takie zainteresowanie, to oczywiście taki odcinek zrobię. Ok, a więc przejdźmy teraz do komputera. Ok, a więc jesteśmy już przy komputerze i przechodzimy na, wchodzimy w naszą przeglądarkę, wchodzimy na stronę panzoid kropka com, wszystkie linki oczywiście będą w opisie filmu. No i tutaj mamy do wybrania sobie różnego rodzaju gotowe już intra, outro, które możemy wykorzystać, edytować pod swoje potrzeby. Ja może sobie, nie wiem, wybiorę to dla pokazania wam, zaprezentowania intro takie. Mm, Okej. Teraz się wczytuję. Dobra, tutaj oczywiście mam podgląd, jak to wygląda. Ja jedyne co chcę zrobić to... No, to ten dźwięk wyłączę, bo nie wiadomo jak ta muzyka tam zareaguje i tak dalej. A też niepotrzebnie będzie nam przeszkadzała, tylko teraz. No i dobra, widzimy. Tak to wygląda ogólnie. Musimy tu to oczka zastosować ten. No i teraz przechodzimy do edycji. Wchodzimy sobie w, yy, w tutaj w ten taki ala, nie wiem, kwadrat, sześciokąt, co to jest, na mniejsza. No i tutaj mamy edycję tekstu. Name. No to sobie wpiszę na przykład Simmi, tak jakbym dla siebie robił. W każde to wpisujemy tak samo. I spójrzcie, jak to teraz wygląda. Tekst się zmienił. Nic to nie jest skomplikowanego. Bardzo proste, szybkie w robocie, dosłownie no, w chwilę znaleźć sobie odpowiedni intro. I teraz tak, tutaj oczywiście możecie także wejść w muzykę. Mm, wybrać sobie oczywiście jakąś dowolną muzykę, jaką byście chcieli. Ja tu nic nie będę wybierał, aktualnie zmieniał nawet. Głośność zmienić tutaj z tego co widzę to można i tak dalej. No i tutaj mamy zakładkę download, czyli pobieranie. I tutaj sobie wybieramy, czy chcemy mieć w jakości dobrej, czy w bardzo dobrej i tak dalej. Ja zawsze polecam good quality, bardzo dobrze. Wybieramy sobie M K V. Mm.
I klikamy Start Video Render. W tym momencie tutaj nam się to renderuje. Ja oczywiście nie będę tego renderował, bo to mi jest niepotrzebne. Ale pokażę Wam jeszcze jakieś yy, może outro. Poszukamy, o. O, no to zobacz. Patrzcie na to. Yy, tutaj mamy oczywiście także różne outra. Yy, zobaczmy, jak to wygląda. Muzykę sobie włączę. O, i fajnie się pojawia. Subskrybuj i lajkuj. Nie no, fajnie to wygląda. Nie powiem. Sam mam swoje outro zrobione w tym programie i intro, więc naprawdę mogę polecić. Yy, wchodzimy znowu tutaj. W miejscu thanks for watching to wpiszmy sobie mm, dzięki za obejrzenie. Tu tak samo. Dzięki za obejrzenie. Mm. Subskrybuj i lajkuj na przykład. O. I tu tak samo. Subskrybuj i lajkuj. I zobaczcie, jak to wygląda. A. Dobra, widzę problem. Mm, tu nie uznaję znaków polskich, więc musimy E na E zamienić. Dobra. I tak samo tu. I będzie ok wszystko. O. I teraz będzie git to wyglądało. Dobra. No i tutaj sobie możecie oczywiście już w YouTube Studio doda-, pododawać swoje awatar swój, odnośnik do subskrypcji. Możecie tutaj oczywiście do filmu odnośnik dodać. I to jest taki bardzo prosty sposób, jak szybko zrobić intro. I to dosłownie za darmo. I tak samo. Możemy tu oczywiście muzykę sobie zmienić. I tu wchodzimy w zakładkę Download. Polecam wybrać Good Quality, M K V i Start Video Render. Jeszcze tak dodatkowo, jeżeli będziecie mieli problem, bo niektóre, niektóre programy do montażu nie odtwarzają M K V, jeżeli chcecie, no to wpisujecie sobie przeglądarkę, M K V na M P cztery. No i tu macie różne mm, dosłownie konwertery, tak? Bez instalacji. Ja wam wkleję link do takiego konwertera również w opisie.
Ok, mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, zasubskrybowaniu kanału, zaznaczeniu dzwoneczka, by być z kolejnymi odcinkami na bieżąco. Widzimy się jutro, trzymajcie się i cześć!